Nie chcesz wydawać dużo pieniędzy na naukę, a z drugiej strony chcesz nauczyć się języka angielskiego i jeszcze dodatkowo wszyscy oczekują, że świetnie będziesz mówić w tym języku. Spokojnie, są na to sposoby. Dzisiaj pokażę Wam trzy sposoby nauki. Za zero złotych, za piętnaście złotych, za czterdzieści do sześćdziesięciu złotych za godzinę. Zaczynamy. Cześć, tu Aleksandra Bacańska. Dzisiaj rozmawiamy o skutecznej nauce języka angielskiego przy niewielkim nakładzie finansowym. Zaznaczam, najwyższa jakość, najlepsze wyniki i najszybsze wyniki zawsze jednak otrzymamy, mając kontakt ze specjalistą, czyli z wysoką jakością, która kosztuje, ale są też systemy nauki, które faktycznie pozwalają za niewielką ilość pieniędzy zrobić wynik taki, o jakim marzycie. Tutaj oczywiście jest potrzebne trochę więcej motywacji, trochę więcej samodyscypliny, ale da się to zrobić i dzisiaj Wam to pokażę. Let's get started. Zaczynamy od opcja for free. Jak można skutecznie uczyć się za, za zero złotych? Pierwsza rzecz, nie uwierzycie, ale przepotężne narzędzie. Speak out loud. Mówić na głos. Bierzecie sobie jakikolwiek tekst, jakikolwiek. Jesteście u lekarza, czy udajecie lekarza i chodzicie po domu i mówicie to na głos. Czyli łączymy bodźce dla umysłu. Pamiętamy coś, coś było napisane, teraz to mówimy. Czyli przykładowo, you're a doctor, jesteście lekarzem i chodzicie po pokoju i staracie się coraz płynniej, coraz szybciej te same zdania mówić. Na przykład uh, Good morning, lady, you should take only two pills. Powinna Pani wziąć tylko dwie e, tabletki. You should take only two pills. I coraz szybciej próbujecie. Well, you should take only two pills. I tak dalej. Potem dalej jesteście, so where is your sister? She needs to be examined as well. Ona też musi być zbadana. I kopiujecie to, co gdzieś przeczytaliście. She needs to be examined as well. Coraz szybciej, coraz częściej. Chodzicie po pokoju, w ogóle ruch też powoduje lepszą pracę mózgu, więc to jest połączenie, które nie uwierzycie, poróbcie to kilka tygodni, co kilka dni i zobaczycie, jakie flow językowe złapiecie. Bo to trzeba sprawdzić. You have to try it to realize. Dobra. E, druga, e, druga rzecz, która jest e, bardzo też fajna, aczkolwiek trzeba ją umieć dobrze używać, to jest switching your device to English, czyli przełączanie waszego e, na przykład telefonu czy komputera, profilu na Facebooku na angielski. I jak to używać? Samo przełączenie nie zawsze Wam pomoże, bo my pamiętamy, że to było tu, to trzeba kliknąć i tak trochę automatycznie wtedy klikamy. Ale dobrym systemem, jeżeli chcecie się y, faktycznie nauczyć fajnych fraz bezboleśnie, bo tutaj nie trzeba się uczyć na pamięć, to siadacie, e, zmieniacie może to, to, ten język na angielski w momencie, kiedy macie trochę czasu i wtedy sobie siedzicie ze słownikiem i sprawdzacie te frazy i poświęcacie te pierwszy tydzień czy półtorej, że faktycznie mm, instalujecie sobie słownik w waszym telefonie i sprawdzacie co chwilę, co ta fraza znaczy.
E, I to używane podświadomie w praktyce jest, e, jest fajną nauką, ponieważ tego się nie zapomina. Tutaj pamięć długotrwała od razu to przyjmuje bezkrytycznie i zapamiętuje, ponieważ this is practical use, to jest, ten, to jest to użycie praktyczne. I teraz e, trzeci e, system, jaki jest e, za darmo, co możecie robić, i to jest mój chyba ulubiony, e, aczkolwiek nie każdy jest w stanie to zrobić, ale posłuchajcie. Use English with a friend of yours. Czyli używaj angielskiego z Twoim przyjacielem. Tutaj to jest możliwe w momencie, kiedy macie do kogoś zaufanie, you trust the person, you like the person i lubicie się z tą osobą. E, ufacie, nie boicie się, że jeżeli coś powiecie źle, to, to będzie to skrytykowane, bądź ktoś coś o Was e, coś źle pomyśli. To jest przepotężne kolejne narzędzie do nauki za darmo. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że macie przyjaciela, wracacie zawsze w czwartek razem ze szkoły, czy w ogóle codziennie i umawiacie się na piętnaście minut bez polskiego. Czyli wracacie piętnaście minut i nie wolno użyć języka polskiego, cokolwiek by się nie stało. Oczywiście pierwsze spacery będą bardzo <laughs> milczące zapewne, bo głupio się będzie odezwać, ale w pewnym momencie nie będziecie mieli wyjścia, zaczniecie mówić po tym angielskim, trochę dukać, trochę Wam się uda. Nagle sobie uświadomicie, że język angielski jest dużo prostszy niż polski, bo będzie daj to, podaj, a to będzie just give it to me, jedna fraza zamiast dwóch. Więc to będą fajne, takie praktyczne rzeczy. Znam ludzi, którzy już bardzo się przyjaźnili, mieszkali razem na przykład na studiach i sobie robili taki na przykład jeden dzień in Spanish, jeden dzień po hiszpańsku, czy tam jeden dzień po niemiecku i sobie cały dzień robili jakiegoś tam języka i na chacie rozmawiali właśnie w tym języku. Ja z angielskim polecam robić to samo z waszymi przyjaciółmi bądź dobrymi znajomymi. Przechodzimy do e, opcji nauki za około piętnaście złotych za godzinę. E, sprawdźmy, co tutaj dla nas. E, słuchajcie, tutaj mm, przy takich stawkach jedyne, co nam pozostaje, to aplikacje, dobrze wybrane aplikacje, bo jeżeli aplikacja kosztuje powiedzmy na miesiąc trzydzieści złotych, wy się uczycie cztery godziny, powiedzmy, może przesadziłam, dwie godziny się uczycie, to właśnie wyjdzie Wam około piętnaście złotych. Wystarczy pół godziny w każdym tygodniu. I żeby te pół godziny się odbyło, warto byłoby znaleźć aplikację, która Was wciągnie, czyli to jest rodzaj gry albo rywalizacji. I tutaj mm, taką fajną em, aplikacją, która zawiera ten element e, rywalizacji, jest na przykład Lang Bandit, e, czyli taki dziki zachód. Tam jest bardzo dużo e, fajnych gier i, i dużo możliwości do powtórek i, i podświadomego nabywania wiedzy, czy Viva Langa, czy na przykład Memrise. To jest płatna aplikacja tak samo, ale ma świetne systemy zapamiętywania słówek, bardzo tanio i też wciąga, powtarza, pilnuje, żebyście powtórzyli. To jest jeden z ciekawszych systemów, szczególnie kiedy na przykład nie możecie z kimś porozmawiać, siedzicie w kolejce, czekacie na kogoś i nie za bardzo macie możliwość takiej realnej nauki w standardowym trybie, to właśnie odpalacie aplikację i klikacie sobie w telefonie, robicie coś bardzo ważnego w waszym życiu.
I trzeci system za czterdzieści do sześćdziesięciu złotych za godzinę, nauka. To jest naprawdę tanio, a można się cudownie nauczyć. I tutaj polecam Wam stronę w w w kropka italki kropka com w w w kropka italki kropka com. I pokażę Wam, jak używać tej strony, żeby znaleźć swojego nauczyciela. Od razu Wam mówię, że to jest, popatrzcie tutaj, wpisujecie sobie, mamy Become fluent in any language, czyli bądź, um, zdobądź płynność w każdym języku. Wpisujemy język, a właściwie nam podpowiada, poproszę angielski i find a teacher. On od razu automatycznie szuka nauczyciela. I tutaj macie fajną rzecz, bo każdy nauczyciel robi takie małe intro, kim jest. Na zasadzie hello, I'm Aleksandra, I live in Brazil, chciałabym Cię nauczyć tego i tego i tak dalej. I tak już możecie, możecie już tutaj bardzo fajnie zobaczyć, jaki to jest w ogóle flow, jaka to jest osoba, jaką ma charyzmę, jaką ma osobowość, mniej więcej, czy Wam się podoba. I tutaj po prostu jest book. Rezerwujemy, prawda? Więc mamy napisane ja, imię, jaki, jaki język, też ewentualnie w jakimś innym języku i macie za każdym razem e, stawkę za godzinę. Tutaj nawet mamy stawkę trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt trzy. That's awesome! Więc e, w ten sposób możecie się uczyć i z tą osobą umawiać się na normalne zajęcia online, where you speak foreign language, gdzie mówicie w obcym języku. Co jest dużym plusem e, korzystania z tego typu platform? E, Łączycie się kiedy chcecie, anytime, ponieważ tutaj nie ma stref czasowych, tam są um, native speakerzy z całego świata. To niekoniecznie są nauczyciele, ale oni wiedzą, jak Wam pewne kwestie wytłumaczyć. E, płacicie niewiele, to jest taki też, myślę, że duży, duży plus. Nie musicie się nigdzie transportować e, i, i umawiać z góry nie wiadomo jak do przodu, ponieważ nie dojeżdżacie. No i chyba jedna z takich większych tematów to jest to, że Wy poznajecie ludzi z całego świata. Wielu, znam wiele osób, które zrobiło tam niesamowite kontakty i, i przyjaźnie nawet pojechało na wymiany. Właśnie akurat wspomniałam Brazylię, bo właśnie, właśnie taka była sytuacja, że tam moja znajoma pojechała do tej rodziny, tej swojej nauczycielki do Brazylii, potem ona przyleciała do Polski, więc super rzeczy i to bardzo polecam. To jest naprawdę bardzo dobra i skuteczna nauka. Więc mamy trzy sposoby, a jeżeli jesteście głodni takich różnych smaczków językowych, gdzie można fajnie się pouczyć, jakie są ciekawe systemy nauki dopasowane do Waszych potrzeb, to wklejam Wam również w opisie tego odcinka link do materiałów, które dla Was przygotowałam. Ściągnijcie sobie P D F, tam będzie dodatkowo jeszcze wrzuconych parę ciekawostek. Enjoy your day and make the most of it! Cześć, pozdrawiam.